Nagrywasz film i podczas montażu okazuje się, że w kadrze jest osoba, której być nie miało. Albo nie zgadza się, żeby było widoczny jej wizerunek. No albo pojawia się jakaś książka, karta czy numer, który nie powinien się pojawić. Co wtedy zrobić? Czy możemy to jakoś zamazać? Ja podczas ostatniego filmu pokazywałem, jak rejestrować konto i tam pojawił się numer telefonu. Ja w wypadku mojego filmu użyłem do tego programu do edycji wideo, czyli DaVinci, ale widziałem później, że jest też taka opcja Allegro. Sprawdziłem ją i chciałbym pokazać, jak można to zrobić też za pomocą samego Allegro, a nie programu do montażu. Żeby pokazać, jak przygotowałem rozmywanie, wcześniej nagrany kawałek filmu przesłałem do serwisu YouTube i tutaj go wyedytuję, a następnie ponownie dam do programu DaVinci i zmontuję do końca. Wybieram edycję, edytor i w tym miejscu jest opcja rozmywania. Rozmywać możemy niestandardowe elementy, czyli jakieś wybrane lub twarz. YouTube sam wykryje twarze i pozwoli nam łatwiej je zamazać. Wybrałem twarz, trwa to jakiś czas i gdy YouTube skończy to robić, będzie można wybrać konkretną osobę, a program sam będzie śledził ruch jej twarzy. Opcja rozmycia w YouTube najlepiej sprawdzi się, jeśli chcemy zamazywać twarze lub elementy, które nie zmieniają swojego rozmiaru. Ja o tym przypadku tutaj mówię. YouTube po chwili wykrył twarze i pokazuje, które możemy zamazać. Wybieram, zastosuj i widać, że od razu nałożył się element zamazujący. Możemy go zmniejszyć lub zwiększyć, dostosować jak chcemy. Rozpoznawanie twarzy domyślnie jest śledzone, czyli trakowane. Ono się będzie przesuwało. Elementy rozmycia dodają się tutaj na dole nad linią czasu i jest to ten niebieski pasek. Możemy go zawężać, tak aby uzyskać rozmycie tylko w pewnej części filmu lub w całej, tam gdzie wykrył automatycznie twarz. Możemy to robić suwakami lub wpisując wartości ręcznie. Zobaczmy, jak to zadziała. Na początku twarz jest widoczna, a kiedy dojdzie do niebieskiego paska, zostanie rozmyta. Teraz pojawi się książka, którą też zechcę zamazać. Dodaję kolejne rozmycie, niestandardowe. I teraz mam do wyboru, czy to prostokąt, owal, czy obiekt ma być śledzony, czy stała pozycja. I widać tutaj, że dodał się drugi pasek przy rozmyciu. Ten niebieski będzie do książki i mogę wybrać jego rozmiar.
Jako kwadrat lub okrąg. Jeżeli wybierzemy śledź obiekt, to rozmycie będzie się przesuwało, a jeśli stała pozycja, to tylko w tym miejscu będzie rozmycie. My chcemy, żeby śledziło. Jak to będzie wyglądało? No i rozmycie zaczyna śledzić książkę i widać, że przesuwa się razem z nią. Dla przykładu pokażę jeszcze kolejny element rozmycia niestandardowego, gdzie to sprawdza się najlepiej. Zamażę napis na koszulce. Gdy nałożymy wszystkie interesujące nas rozmycia, wybieramy opcję Zapisz, Zapisz i jest informacja, że film jest przetwarzany. Wracam na chwilę na listę, żeby zobaczyć, jaka jest informacja i kiedy się skończy. Jak widać, nie wiadomo, ile potrwa, ile zajmie czasu przetwarzanie, co widać w tym miejscu. Trzeba więc co jakiś czas wrócić i sprawdzić. Allegro daje nam tylko jeden stopień rozmycia. Programy są bardziej elastyczne, jeśli o to chodzi. Przetwarzanie filmu zostało ukończone. Przeglądam, jak to wygląda, a jeśli coś jest do poprawy, to w prawym górnym rogu mam opcję przywróć oryginał i zaczynam od nowa. Tak, jak widzisz, nie było to takie trudne. Program do edycji czy zamazywania twarzy w Allegro jest dość intuicyjny, działa dość dobrze. Kształt książki w podglądzie co prawda nie pokrywał się idealnie, ale po przygotowaniu filmu przez Allegro trzeba przyznać, że trakuje on dobrze obiekt, który chcemy usunąć i książka zniknęła z nagrania. Czy zatem lepiej jest to robić w Allegro czy w programie do edycji? Pewnie jak kto woli. Wydaje mi się, że lepiej jest to zrobić w programie do edycji i pokażę też, jak ja to tam robiłem. Jeśli zostawimy takie zamazanie do Allegro, to wydaje mi się, że może się zdarzyć tak, że o tym zapomnimy. W programie do edycji przynajmniej ja częściej przeglądam, <laughs> chociaż i tak zdarzały się błędy, częściej przeglądam film, który później zostanie zauploadowany. W poprzednim tygodniu dodałem też moją pierwszą rolkę, shorts. Rolkę czy shorts? Rolki chyba są na Facebooku. Dodałem pierwszego shortsa. Myślałem, że jego zmontowanie będzie bardzo proste i w zasadzie mogłem użyć filmu, który był przygotowany pod Allegro, ale uznałem, że nakręcę osobny. I ku mojemu zdziwieniu trwało to tyle samo, co zmontowanie klasycznego filmu. Do tego chciałem dodać napisy, tak jak to jest zazwyczaj na rolkach czy shortsach, że to, co ktoś mówi, to pojawiają się napisy, ale przygotowanie napisów ręcznie jest dość pracochłonne. Próbowałem Użyć, sprawdzić kilku programów, które to zrobią, ale w większości są one płatne. Miałem już mało czasu, więc chciałem zdążyć, żeby ją dodać i dlatego moja pierwsza rolka była bez napisów. Myślę też, że nie każda rolka musi mieć napisy czy shorts. Te, które przedstawiają jakieś screeny albo jest więcej tłumaczeń, chyba nie muszą ich mieć. No na pewno jest zawsze lepiej, jeśli te napisy będą, bo to ułatwia przeglądanie, jeśli nie ma dźwięku, a często takie rolki czy shortsy są przeglądane właśnie bez dźwięku. W dzisiejszym filmie mam jeszcze dwie nowości dla mnie. Jedną z nich jest mikrofon krawatowy, którego obecnie nie widać. Na razie go testuję, patrzę, jak wyłapuje sam dźwięk i szumy oraz światło boczne, ręcznie zrobione softboxy. Chciałem sprawdzić, czy to ma sens, czy to jakkolwiek doświetli. I tak naprawdę okaże się w samej edycji i na końcu filmu. Dodatkowo podczas montażu wcześniej trudno było ustawić telefon w taki sposób, żebym widział, czy się w miarę dobrze nagrywam, czy jestem na środku, czy nagranie uruchomiłem. I zauważyłem u jednej z osób, że dodaje za telefonem lusterko. Ja też zrobiłem taką operację, też postawiłem lusterko i faktycznie dużo łatwiej jest ustawić telefon, ale niestety przez to zerkam na te lusterko i nie zawsze potrafię utrzymać wzrok na obiektywie, co się robić powinno. Same oświetlenie wydaje mi się, że wygląda lepiej niż w poprzednim filmie, ale trochę przeszkadzają mi te niebieskie punktowe odbicia w okularach. Same niebieskie kolory są ok, ale nie powinny być tak punktowe. Ok, dzięki za dzisiejszy odcinek. W następnym pewnie spróbuję pokazać, jak robiłem to w programie DaVinci, czyli te zamazywanie, żeby mieć porównanie, jak to robić w Allegro i w programie do edycji. No i chyba tyle. Do następnego.